Panie prezesie, chciałem o konsumenta zapytać. Pamiętam jakiś czas temu jeden z wiceprezesów dużego, jednego z największych dystrybutorów żywności w Polsce powiedział, mówił wtedy o winie, co prawda, że Polacy to generalnie rozróżniają dwa rodzaje win, słodkie i cierpkie. Niekoniecznie mając tę wiedzę o, o gatunkach. A jak to jest z serem? Polacy są świadomi różnych gatunków, czy może też widzą sery żółte, topione i, i, i twarogi? Jak, jak to wygląda? Albo sery z dziurami i bez dziur.
To bardzo się zmieniło na przestrzeni lat, w tą dobrą stronę. To znaczy, jak myśmy robili badania przed wprowadzeniem marki Serenada, to naprawdę jednym z wniosków konsumenckich było to, żeby ser nie zabił smaku keczupu.
<laughs> Okej. <laughs>
Więc, więc no to był taki przykry bardzo dla nas wniosek, tak? Natomiast y, to bardzo ewoluowało. Myśmy też próbowali dwanaście lat temu tak troszkę bardziej dynamicznie popchnąć jakby ten rozwój rynku serów długo dojrzewających. I powiem szczerze, że po tamtym doświadczeniu mam wrażenie, że nie powinniśmy popychać trendów. One jednak żyją swoim życiem i to się dzieje w swoim czasie. I teraz widzimy, jak, jak ewoluowało jednak to zrozumienie tego, z czym można jeść ser i jak można jeść ser, również na naszym polskim gruncie. Kiedyś deska serowa była czymś zupełnie obcym. Potem zaczęła pojawiać się na takich imprezach, powiedzmy, rodzinnych typu wesela i też była jakąś nowością. Dzisiaj deska serowa właściwie jest bardzo często na spotkaniach towarzyskich w ogóle, czyli jakby no już widać, że ten trend jakby wszedł i jakby oddolnie został zbudowany, bo nie wiem, często podróżujemy, przyglądamy się, jak wyglądają te trendy w innych krajach i to oddolnie jakby ewoluowało. Więc dzisiaj oczywiście jest tak, że część konsumentów odróżnia ser z dziurami, z oczkami i ser gładki, tak? Mało tego, duża część konsumentów wybiera ser łagodny. To czasem to ma takie, czyli łagodny w smaku, tak? Czyli taki na przykład, czasem to ma jakiś też, prozaiczna jest tego przyczyna, bo na przykład dzieci zdecydowanie częściej wybiorą ser łagodny. Taki na przykład nasz ser salami, to jest, to dzieci po prostu, no, kogo nie zapytam, tak, wygodny na bułkę, właściwie idealnie się wpasowuje i dzieci uwielbiają ten ser, tak, i bardzo chętnie go spożywają.
Łatwy, wygodny plasterki, to też mówię.
Poza tym jest, mówię, łagodny w smaku, jakby nie niesie takiego silnego posmaku smaku, nie, nie, nie niesie tego, tego silnego jakby tego sygnału smakowego. Natomiast yy, i to jest oczywiście taka grupa jakby, yy, jakby konsumentów, ale też jest grupa taka świadoma, która yy, też zauważyliśmy, że konsumenci lubią sobie tak zarządzać, że prawda, okej, czyli na przykład siedemdziesiąt procent czasu to ja kupuję sery łagodne, ale trzydzieści procent to ja sobie wybiorę ser świadomie, tak, z, z jakimś smakiem, z dziurami, tak, niosący już jakiś posmak, powiedzmy, nie wiem, lekko nutę orzechową czy, czy coś takiego i sobie świadomie coś takiego kupują, tak? Także to ewoluowało bardzo.
Też handel na to odpowiedział, bo jak spojrzymy na półkę serów, to też mamy dostępne, mówię o tej desce, to gdzieś mamy bardzo małe gramatury serów z całego świata, w zasadzie można to samemu skomponować dosyć sprawnie, tak? Więc jakby można. A chciałem też zapytać, jak konsument kupuje ser, to znaczy co jest dla niego najważniejsze przy wyborze sera, na ile tutaj cena odgrywa istotną rolę, a na, na ile inne czynniki?
Tutaj trzeba by było oddzielić dwie rzeczy, bo jak my spojrzymy się na deklaracje konsumentów, czyli na papier, nie decyzję zakupową, to konsumenci w deklaracjach różne rzeczy piszą, tylko potem to się nie pokrywa trochę z tym, co, rzeczy, co ma miejsce, dokładnie, to się nie pokrywa z paragonem. Czyli konsumenci w deklaracjach to mówią, że oczywiście jakość, że smak, że, yy, yy, że pochodzenie również produktu, na przykład polskie, ma znaczenie, tylko mówię, to potem w tych decyzjach zakupowych nie gra roli. Natomiast jak tak przyglądamy się na te decyzje zakupowe, to na pewno cena jest bardzo istotnym czynnikiem, tak? I często jest grupa osób, która po prostu yy, yy, kieruje się yy, ceną, tak? Czyli kieruje się na przykład wyborem z gazetki, tak? Często dlatego też, dlatego też dyskonty często rozwijają swoją sprzedaż właśnie przez to, że oferują te produkty cenowo jakby bardziej przystępne, ale powiedzmy sobie wprost, ta grupa rośnie wtedy, kiedy mamy do czynienia z tym mniejszym dochodem rozporządzalnym, czyli jak ludzie czują jakieś zagrożenie, nie wiem, inflacja, nie wiem, wojna, to zaczynają oszczędzać i wtedy cena ma większe znaczenie. Jeżeli mamy do czynienia z takim normalnym funkcjonowaniem, tak powiedzmy ten dochód rozporządzalny rośnie, to co miało miejsce, nie wiem, przez kilkanaście lat, to, to generalnie szło to raczej w stronę właśnie wyboru jednak jakościowego produktów, czyli świadomy wybór, raczej to, co chcę zjeść, a nie to, co muszę zjeść, tak? Czyli nie na zasadzie zaspokoję swoje potrzeby pierwiastków, białka, wapnia w określony sposób, tylko ja chcę też zjeść ze smakiem, tak? I wtedy to jest ukierunkowane na, na jakość produktu. Ale cena na pewno też stanowi istotny czynnik.
Czym wyróżniają się wasze produkty na rynku? No bo wybór jest szeroki, wy macie szeroką dystrybucję, ale inni gracze, chociażby ta spółdzielnia czy producent z Węgrowa też ma szeroką dystrybucję.
Mhm. Oczywiście.
Więc co wyróżnia wasze produkty spośród tej gamy, no i oczywiście marki własne?
No tak, no przede wszystkim my staramy się budować produkty wysokojakościowe i jakość jest u nas postawiona jako taki najważniejszy atrybut marki. To jest tak właściwie, że my jakości nawet nie traktujemy jako atrybut marki, tylko uznajemy, że ona musi być, a budujmy atrybuty gdzieś poza, jakby do, dodatkowo. I to jest coś, na co stawiamy. To czasami jest przykre, bo to się wiąże z kosztem, tak? To, to jest obarczone tym, że, że, że jest koszt, ale naprawdę proszę mi wierzyć, że my robimy badania takie ślepe, próby, tak, porównawcze i jeżeli mam powiedzieć szczerze, to w długim terminie naprawdę trzymamy tak na bardzo wysokim poziomie tą jakość stabilnie, trwale. I drugą naszą zaletą jest to, że oferujemy bardzo szeroką gamę produktów.
Doty- mówimy o serach. Tak. Czyli generalnie jest tak, że często producenci mają, nie wiem, dwa, trzy indeksy. My mamy całą gamę jakby tych produktów w, w naszym portfolio i właściwie każdy może sobie wybrać to, co akurat w danym momencie ma ochotę. I ten parasol sprawia też to, co, o czym mówiłem, że jeżeli ktoś od czasu do czasu lubi zmienić coś, tak, ale nie wiem, ma przywiązanie do naszej marki, to my mu to ułatwiamy, tak, i staramy się, żeby, żeby duża grupa indeksów była w sieciach. No nie zawsze jest tak, że mamy miejsce na półce, bo to zależy od polityki również sieci. Natomiast staramy się, żeby to szerokie portfolio, na pewno w kanale nowoczesnym mamy bardzo często bogate portfolio, gdzie tam konsument może sobie naprawdę wybrać to, to co go w danym momencie interesuje.
No właśnie a propos kanałów, to, to które są dla Was najistotniejsze?
Także
No bo Wy macie bardzo szeroką siatkę dystrybucji, od <clears throat> małych sklepów po największe sieci, to które, które współprace są dla Was kluczowe albo będą kluczowe?
ze względu na skalę, tak jak pan powiedział, no jesteśmy wszędzie. Nie możemy nie być nigdzie, bo, bo musielibyśmy prawdopodobnie więcej eksportować, ale to, to też, też jest tak, że jednak jako priorytet traktujemy nasz rodzimy, rodzimy rynek, więc, więc jesteśmy wszędzie, pilnujemy udziałów, pilnujemy tego, żeby udział na przykład dyskontów nie, nie, nie przekraczał określonej wartości. Na pewno naszym największym odbiorcą dzisiaj jest kanał tradycyjny, tak, co by nie powiedzieć, i, i tutaj te tendencje kurczenia się tego kanału napawają nas tak zastanowieniem, w którą stronę ten rynek będzie się rozwijał, bo to nie jest tak, że się boimy, tylko chcielibyśmy się dostosować do tego, co, co, jaka przyszłość nas czeka. No, natomiast na pewno w kanale tradycyjnym jest nam najłatwiej jakby docierać do konsumenta z naszymi markami, tak? W kanale nowoczesnym też, tylko tyle, że kanał nowoczesny ma jakby też takie chyba swoje trudności, tak? Czyli konsumenci też nie zawsze jakby w tym kanale nie są tak liczni, jak powiedzmy miało to miejsce, nie wiem, dziesięć lat temu i, i, i dyskonty przejęły dużą część, myślę, klientów, klientów z kanału nowoczesnego.
Panie prezesie, wspominał Pan o tym też na początku naszej rozmowy, czyli ekologia, zielona transformacja, E S G. Jak to wygląda w przypadku Spomleku? Jakie projekty realizujecie w, właśnie w zakresie odnawialnych źródeł energii, a może jeszcze gdzieś tam powiedzmy ograniczenia emisji i tego typu rzeczy?
Bardzo poważnie traktujemy E S G. To jest tak, że myśmy wręcz powołali osobę w firmie, która zajmuje się tylko E S G, przygotowaniem nas do raportowania, ale również jakby w kontekście tego, co się dzieje w przepisach, tak, bo to cały czas jest dynamiczne i nie jest wypracowany tak naprawdę model działania. My dzisiaj te działania, które podejmujemy, to są nasze własne działania, one nie są jakby ubrane jakby w, w jakieś narzucone struktury. I te działania takie, które podejmujemy, to podejrzewam, że też duża część tych zakładów, które myślą jednak o, o, o tym, żeby, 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 żeby kiedyś dało się na tej naszej planecie żyć, To po prostu to są, to są, to są działania związane chociażby z energią odnawialną. Tak? W każdym naszym zakładzie posiadamy te fotowol-, fotowoltaiczne systemy generacji energii, czyli tej, tej, tej odnawialnej, która z kolei mm, powoduje, że mniej energii odbieramy, no, generowanej, no co by nie powiedzieć, u nas dostawcy energii to nie wiem, siedemdziesiąt procent energii jest generowanej z węgla, tak?
No i wasza branża jest też energochłonna bardzo.
Oczywiście, oczywiście. Bez naszej branży, powiedzmy sobie jasno, na pewno nie uda się osiągnąć Fit, Fit for pięćdziesiąt pięć, y, tego poziomu redukcji, jeżeli nie zajmiemy się na poważnie branżą mleczarską i redukcją y, śladu węglowego y, tutaj. Więc, y, więc ta, tak, tak jak Pan zauważył, mówię, branża energochłonna, duże wolumeny i, i, i my, redukcja wolumenów to też jest czynnik, który powoduje, że dbamy o środowisko, tak? Bo samo to, że redukuje, redukujemy ilość pobieranej energii, to, to, to już wpływamy na, na to, że mniejszy ślad węglowy generujemy. Co więcej, no zainwestowaliśmy teraz w zakładzie w Radzyniu Podlaskim w trigenerację, która z kolei też poprawia nam profil węglowy, bo ona jednak, no okej, z obciążającego ym, ślad węglowy jednak gazu, ale znacznie mniej niż, niż to jest powiedzmy od dostawcy energii elektrycznej. Więc my z gazu wytwarzamy dzisiaj prąd i, i taki trigenerator postawiliśmy. Trigenerator, bo, bo częściej pojawia się słowo kogeneracja. My mamy trigenerator dlatego, że nie mieliśmy jakby jak skorzystać czy z tej gorącej wody, która powstaje jako odpad jakby przy, przy, przy procesie generowania przez ten silnik energii elektrycznej i zamieniamy tą wodę na wodę chłodzoną, tak? Czyli on dochładza nam naszą wodę, którą wykorzystujemy jako chłód w zakładzie.
A coś się szykuje w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o rozwój?
No, oczywiście myślimy o tym, żeby w drugim z naszych zakładów również postawić kogenerator, bo tam już będziemy mieli co zrobić z ciepłem. Myślimy o tym, żeby zamienić oczywiście czynniki energetyczne, bo będziemy myśleli o tym, żeby zamienić źródło energii z miału węglowego na gaz albo na jeszcze jakieś inne formy. Myślimy o tym, żeby już właściwie mamy taki projekt, w którym będziemy korzystali z pomp ciepła, czyli będziemy z pomp ciepła w, w tych obszarach, myślimy tutaj przede wszystkim o warzelniach w naszym zakładzie, bo one dają się, bo to też trzeba mądrze ułożyć, to, bo to nie chodzi o to, żeby wstawić urządzenie, tylko też, nie wiem, czerpać z tego, co, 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 co już się dzieje w procesach i, i ustawiamy to właśnie w tym momencie i myślę, że jesteśmy w przededniu właściwie tego, żeby już jakby inwestować w, w pompy ciepła tutaj na warzelniach.
Okej. Panie prezesie, to tak już zmierzając ku końcowi, w zeszłym roku przebiliście miliard obrotu, co było skokiem no, dużym, bo ponad czterdziestoprocentowym z tego co pamiętam. A jaki będzie ten rok, jeżeli chodzi o wyniki finansowe?
Mhm.
Jak to wygląda po trzech kwartałach? Czy, no, bo na pewno prognozujecie już, jak to będzie wyglądało na koniec roku, to, to, to jakie są te prognozy?
To przyznam szczerze, że w, sprawdziłem Przychody przed spotkaniem tutaj z Państwem, bo, bo często jestem pytany o, o, o wartość i my mamy przychody po trzech kwartałach niższe o trzy procent.
Od trzech kwartałów zeszłego roku.
Z zeszłego roku, dokładnie. I powiem szczerze, to jest tyle co nic, no bo to, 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 to właściwie się nie zmieniło. Ja,
Ale biorąc pod uwagę inflację, koszty, to jednak oznacza pewien regres.
y, zgadza się, zgadza się, my nie, jest, nie byliśmy, tylko że też jakby też mm, poprzedni rok z kolei jakby wybił nas jakby ponad ten trend inflacyjny rzędu kilkudziesięciu procent.
Baza jest bardzo wysoka.
I ja przyznam szczerze, że myślałem, że ten rok zamkniemy ze spadkiem przychodów, mówiąc wprost. Wygląda na to, że nie, bo tak jak mówię, dużo rzeczy się zadziało. Zostaliśmy dystrybutorem marki Lublanka, yy, z-, zmieniliśmy trochę pro-, profil odbiorców na naszych proszkach, yy, jakby dużo rzeczy jakby pozmienialiśmy i wygląda na to, że my utrzymamy te przychody, co akurat w kontekście wysokiej bazy to zadowala. Oczywiście w kontekście inflacji, jakby patrzymy rok do roku, może nie, ale jak popatrzymy na dwa lata, to też damy radę. O, to, to, to też damy radę. Natomiast i, i to jest takie zaskoczenie, tak, bo drastyczny spadek cen, tak na pierwszy rzut oka wydawało się, że zanotujemy duży spadek przychodów. Ten czwarty kwartał też jakby jest odbijającym, więc też tutaj może ta sytuacja być taka, że będziemy, mówię, mieli w ogóle w linii, może będziemy z poprzednim rokiem i może też ten miliard przekroczymy w tym roku. Bo mówię, bo to wynika z działań jakby tutaj, które podjęliśmy jakby wewnętrznie, tak, do, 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 dołączyliśmy do, dołączyliśmy do naszego portfolio te produkty szybko zbywalne, tak, one niewiele tam to dokłada jakby w skali naszej działania, ale zawsze to, mówię, kropla drąży skałę i to tak krok
To jakby większa. Może to tą szalę ponad ten miliard p, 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 przechyli w tym roku. Panie prezesie, ale to też niebawem minie rok, odkąd pan przejął stery w Spomleku, chociaż rzeczywiście pracował pan tam już wiele lat wcześniej, wcześniej będąc wiceprezesem.
może.
Jakby pan podsumował ten czas, co się udało zrobić, czego się, co może można było zrobić lepiej? Nie wiem.
Uśmiecham się, bo chyba w gorszym momencie nie mogłem objąć tego stanowiska, bo to akurat był ten moment, który opisywałem już podczas tej rozmowy, tak, czyli ten gwałtowny spadek cen i obawiałem się tego, czy to nie zostanie połączone z tym, że ja objąłem stery, bo, bo to czasami jest tak, że nasi dostawcy no niekoniecznie jakby śledzą rynek, nie, nie wszyscy, może tak, jest duża grupa, która śledzi i doskonale wie, jak, co się dzieje na rynku mleczarskim, ale jest grupa, która tego nie wie i takie miałem obawy. Wygląda na to, że, że tak nie jest, że, że jednak te działania, które jakby podjęliśmy jako firma, bo nie chciałbym też mówić o tym, że to ja jakieś działania robię, bo ja wiem, że często jestem osobą, która reprezentuje firmę i to ja odbieram nagrody, to, to jest tak, że jak nas gdzieś doceniają, to często to jakby przez moją osobę, ale to powiedzmy sobie szczerze, to jest cały sztab ludzi, który na to pracuje, tak? Wielokrotnie to są pomysły tych ludzi, to jest jakby coś, co oni zbierają, więc ja to traktuję jako, ja raczej staram się wytworzyć pozytywną energię dla niektórych pomysłów albo wskazać ryzyka dla niektórych, tak? I oczywiście też nie jest tak, że nie mam jakiejś wizji, tak? Bo mam wizję, powiedzmy, zmiany firmy, to jest na poziomie strategicznym i chociażby ta zmiana w kontekście, w kontekście tej zmiany strategii, strategii marketingowo-handlowej, czy naszego portfela marek, jak to połączyć, to jest, to jest na pewno coś, co, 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 w co będę zaangażowany i, i, i co inicjuję. Natomiast no, to jest tak, że to ludzie u nas to robią i po prostu no, ja im dziękuję, że, że mam możliwość pracy z, z ludźmi, którzy są kreatywni, którym się chce i ja muszę dbać o to, żeby im się chciało.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to będzie rok stabilizacji, rozwoju, pomyślności, czy może jednak niepokoju i ciągle myślenia o tym, co może się zdarzyć tutaj takiego trudnego, czy może, no nie wiem, ten konflikt chociażby ukraiński będzie eskalował na przykład, no i, i gdzieś tam znowu może to powodować pewne wahania.
Nie ukrywam, że martwią mnie prognozy analityków, którzy jasno podkreślają, że oni tą korektę czwartego kwartału, przewi- kwartału przewidywali i twierdzą, że to jest korekta, czyli że wrócimy do trendu spadkowego od początku przyszłego roku aż do końca trzeciego kwartału. Na dzisiaj ja absolutnie nie widzę takiego sygnału, tylko tyle, że mleczarstwo jest bardzo takie chimeryczne, zmienne, te, te trendy są bardzo silne i, i mam obawy. Mam obawy, czy nie wrócimy do trendu spadkowego. Ja też podejrzewam, że jeśli nawet byśmy wrócili do, do trendu spadkowego, to mam nadzieję, że on nie będzie już tak silny, jak to miało miejsce w poprzednim roku, tylko to będzie się odbywało łagodniej, bo też nie ma przestrzeni na takie spadki, powiedzmy sobie szczerze, bo to zacznie dotykać tego w ogóle, czy jest sens wytwarzania i czy w ogóle surowiec będziemy mieli, tak, po określonych cenach, bo rolnicy też decydują o tym, czy produkować mleko, czy nie, na bazie tego, po ile to mleko mogą sprzedać, tak, więc, więc to jest kwestia podaży również surowca, więc, więc to mnie niepokoi. Natomiast no, tak spokojnie raczej staram się na to patrzeć, bo po pierwsze ja wychodzę z założenia, że jeżeli nie mam wpływu na coś, to szukam takiej możliwości, żeby być najlepszym w tej sytuacji, w której jesteśmy, więc szukamy jakby i dużo jakby projektów otworzyliśmy w firmie, żeby być silniej, silniejszą firmą, nawet jeżeli rynek nie będzie nam sprzyjający. To, to, no to będziemy musieli się z tym zmierzyć, a, a będziemy chcieli być po prostu lepsi niż, niż inni, tak, bo to często na tym polega.
Jak sami Państwo słyszeliście, czasy nie najłatwiejsze, a przyszłość też niepewna, ale mimo wszystko pan prezes Paweł Gaca z jakimś taką chyba pozytywnym spojrzeniem na przyszły rok patrzy, a przynajmniej z, bez jakichś takich rysowania bardzo pesymistycznych wizji, bo, no bo nie wszystko jest od nas zależne, prawda?
No tutaj no, z zasady też nie jestem pesymistą. Mm, raczej spokojnie będziemy się przyglądać tej sytuacji i dostosowywać się do, do rynku. Dzisiaj elastyczność w firmie jest najważniejszą rzeczą właściwie, bo te, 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 te takie czarne łabędzie, tak potocznie nazywane, pojawiły się ostatnio tak często, że, że no nikt tego, podejrzewam, nie zakładał w scenariuszach swoich biznesowych i musieliśmy się dostosować. No i generalnie jakby tak staram się budować tą kulturę organizacyjną u nas, żeby, żebyśmy się umieli dostosować.
My y, tym zmianom też będziemy się oczywiście na bieżąco y, przyglądać i je śledzić i Państwu je relacjonować na łamach naszego portalu.
Państwa i moim gościem był Paweł Gaca, prezes zarządu Spółdzielni Mleczarskiej Spomlek. Bardzo dziękuję za rozmowę, panie prezesie.
Dziękuję również.
Państwo, widzimy się na naszym portalu wiadomości handlowe kropka p l, na naszym kanale na YouTubie Wiadomości Handlowe, subskrybujcie. Zaglądajcie też do naszych innych mediów społecznościowych, na nasz portal, tak jak wspomniałem, tam wszystko, co powinniście wiedzieć o handlu, o produkcji żywności, o branży F M C G w Polsce i nie tylko. A my widzimy się już niebawem. Michał Kokoszkiewicz, do